W dwa tysiące dwudziestym czwartym to ee, drugiego podejścia nie będzie. Mam tylko pięćdziesiąt żetonów. Lecimy grubo teraz. Jazda! M C Siusiak na majku. Dziwne krosty na jajku. Tworzę kurczę nowy drill. Zero fałszu i styl. Niepodrabialny, cholercia jestem taki nieprzewidywalny. A jak? Bawię się siusiakiem, to moja zajawka. Ciężko mi czasem dostrzec mojego kanarka, ale liczy się fan. Haha, uj, bestialski stan, awe. I wjeżdża na tłusto teraz refren wam. Ipsacja, tasacja lub masturbacja. To jest lepsze niż dwudniowa ostra libacja. Wjeżdżam teraz grubo, nie tak jak my friend. Nie mogę się doczekać, kiedy będzie happy end. Yeah! Rodzice mi mówili, ale tak nie wolno. Jasne, że nie wolno, przecież to nie jazda konno. Doba mija, czas ucieka, a ja bita kręcę. Dwa cztery na dobę, obie ręce zajęte. Na koniec powiem wam, uważajcie dzieci. Myjcie zawsze zęby i segregujcie śmieci. Ipsacja, tasacja lub masturbacja. To jest lepsze niż dwudniowa ostra libacja. Wjeżdżam teraz grubo, nie tak jak my friend. Nie mogę się doczekać, kiedy będzie happy end. Yeah! Dzięki wam, wierni fani, za wysłuchanie. Naprawdę warto dla was tworzyć te dojebane kawałki. Widzimy się na koncercie. Elo.